Cześć, z tej strony Karton J P i dzisiaj... e, Dobra, ustawię się lepiej. E, I dzisiaj będziemy grać w Simsy Free Play, tak, bo chci- miałem taką ochotę, żeby nagrać Simsy, bo... No bo tak, jeśli ta seria się nawet nie przyjmie, to i tak sobie pogram troszeczkę. No i to ty, dobra, a sobie chyba weźmiemy faceta. Nazwiemy go... Yy, niech będzie. Ksa... Czekajcie. Chyba tak się pisało, okej. Hmm. Albo przez... Dobra, może nie Xavier, tylko... Może nie karton, nie chcę karton. Może inną postać później nazwiemy karton. Eee... Okej, nazwiemy Adam. Niech będzie. Eee, no. <laughs> Nie aż tak. Mm. <laughs> Będziemy czarni. Okej. Nie no, bez przesady. Nie chcę być czarny. Tak, niech będzie to, co tam. Czapkę będzie weźmiemy, bo mi się nie chce tam wybierać o taką. Wi, bardzo zabawne. Może w sumie może jakieś fajne, faktycznie fajne włosy możemy znaleźć. Tak mi się wydaje. Ej. Ej. Dobra, to weźmiemy taką czapkę, już niech będzie, już tam nie będzie musi przy włosach. Ja siebie nie będę chciał robić, żeby nie był. Dobra, niech taki będzie. Taki niech będzie. <laughs> Okej, już mi się podoba. Może kiedyś sobie jakieś ściągnę z neta, na przykład Simsy trójkę. Może by były spoko. To może jakieś takie sportowe buty mu weźmy. Hmm. To jest za V I P można dużo zrobić tak, tak naprawdę.
Dobra, i skończyliśmy. Aha, tutaj trzeba zrobić. Jest. To poczekajmy teraz chwileczkę. Zrobiliśmy sobie postać, może później zrobimy jeszcze parę budynków. Okej. Okej. Jakbyśmy tak chcieli na przykład. Okej. Dobra, nas teraz uczy, ale ja w ogóle tego... Okej. No to takie oczywiście, nie no. E, Gdzie on będzie srał? No, no może w łazience, tak mi się wydaje. To było dość dobre miejsce, nie będzie tutaj. Okej. To jest nasza pierwsza postać. Aha, chcę iść do toalety. Ej, dlaczego? Ej. Za głupia gra. Ej, za głupia gra. Okej. Aha. Co ja wam powiem, wolę, że tutaj był dzień. Okej, ile w ogóle kosztuje V I P? Mm. Chyba nie tutaj, dobra, później zobaczę, ile kosztuje V I P, jak będę zainteresowany kupnem czy coś. Ale na razie nie jestem zainteresowany. Chyba nie będę. Yy, nowy jakiś pokój jakbym chciał dodać? Powiększyć, co? Może nie chcę, a bo tutaj w sumie... Może nie tak, może bardziej prosto, co? Yy, zróbmy to jakoś tak, tak. Fajnie. <clears throat> Bo tutaj chyba możemy jeszcze... Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mm, To ewentualnie mogę... Nie mogę. Nie chcę powiększyć, co głupia gra. To ja nie chcę. Aha, to ja mogę tak osobno. Nie, nie, nie.
Nie o to mi chodziło. Tylko żebyśmy mieli jakieś przejście do tego pokoju. To jakoś usunąć, bo jakimś myśli tutaj chyba to, to było. O. A jak mam tutaj zrobić wejście czy coś? Nie o to mi chodziło. Aha, już wiem, jak to mamy chyba zrobić. Yy. No tak, ja bym wolał na jedną kratkę, ale na jedną chyba nie można. Nie, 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 nie. Ale nie będzie w ten sposób. Ale to nie, to jest osobny pokój. O kurde. Zjebałem to. Tutaj nie, tutaj nie. Może tutaj nie będzie. Okej. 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 Gram to o dwudziestej drugiej w ogóle, więc trochę mi oko piździ, bo bym musiał spać, ale miałem ochotę taką nagrać, że... To może gdzieś tutaj położę, o. Okej. No na razie uczy, to jest taki samouczek. Ha. Okej. Co? A może on chce iść tutaj? Nie wiem, to w ogóle będzie chyba bez sensu. A może tutaj garaż zrobić, tutaj takie przejście, nie? Nie wiem, o co w tym chodzi, ale okej. O co w tym chodzi? No i co?
Aha, okej, dobra, dałem radę na szczęście. To było bardzo źle, jakbym nie dał rady. Mhm, dobra, to niech pójdzie. To ja mu chyba kazałem. O tak, dobra, wracaj tam. Przez płot. No tego nie umiem przechodzić przez płot. A nie, dał radę jednak, tutaj jest przejście. A, przejście jest. Już myślałem, że on jakieś hakierskie triki umie robić. Zawiodłem się na nim. No pójdź coś zjeść, bo tutaj widzę, że głodny jesteś. Bardzo mi się podoba ta gra, naprawdę. To, to w, Sim w Simsy za bardzo nigdy nie grałem. Chyba. Nie. Yy, To tak, taka miła, miła odmiana. Ale czasami coś, znaczy teraz i od wczoraj oglądam taką serię Unitra z właśnie z tego Simsów. Mi się bardzo podoba i tak, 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 tak chciałem zagrać, więc nawet jak nie będziecie chcieli nagrywać, znaczy oglądać, to tak, tak, dobra. Trochę trwa mój czas. Dobra, ale tak to zrobiliście? Aha. Okej, teraz chyba nic nie mamy do roboty. Odcinek trwa ponad dziesięć minut. Co powiedzieć, lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć, wita- widzimy się do następnego odcinka. Pa, pa!